Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na świąteczne rozdanie z e-naturalne.pl. Hej, witam serdecznie, zapraszam dzisiaj na świąteczne rozdanie kosmetyków z e-naturalne.pl. Mamy tutaj dwa zestawy kosmetyków dzięki uprzejmości pana Przemysława, którego pozdrawiam serdecznie. Mamy dwie nagrody. Najpierw pokażę Wam nagrodę. O! Nagroda pierwsza to krem firmy Linia. Jest to krem firmowany marką Linia pod patronatem e-naturalne.pl. Jest to krem do cery trądzikowej i problematycznej oraz tłustej z azeoglicyną i olejem konopnym. Genialny, genialny. Ja go testowałam. Tu znajdziecie recenzję, zajrzyjcie, jeśli chcecie więcej informacji na jego temat. Dzięki niemu mój trądzik różowaty się bardzo uspokoił i żadnych wyprysków nie miałam. 50 ml w butelce Airless. Super, super i jeszcze raz super. Drugi produkt, który możecie wygrać w rozdaniu, to zestaw do samowykonania produktu, czyli serum intensywnie nawilżającego z algami, hialuronem i NMF. Tu znajdziecie recenzję oczywiście tego produktu, też go testowałam i też genialnie się zachował z moją skórą, uzależnił mnie od siebie, naprawdę moja skóra dzięki niemu była napięta, taka fajna i uspokojona. Dobra, więc już znacie nagrody. Będzie dwóch wygranych, pierwsze miejsce i drugie miejsce. Wszelkie informacje na temat rozdania znajdziecie tutaj pod filmikiem, więc zajrzyjcie do opisu i przeczytajcie dokładnie co i jak. Rozdanie trwa od dzisiaj, czyli od 18, od momentu publikacji tego filmiku, do 22 grudnia, do godziny 12. Potem zamykam. No i 24 grudnia, <laughs> czyli w Wigilię o godzinie 12 znajdziecie na filmiku tutaj taką wielką, że tak powiem, naklejkę oraz w opisie zwycięzców rozdania. Co musicie zrobić, aby wygrać te produkty? Po pierwsze, być subskrybentami mojego kanału, bo są to nagrody dla moich widzów. Po drugie, miło by byłoby, gdybyście zajrzeli na Facebooka naturalne.pl i polubili go oraz polubili moją stronę, czyli AkinAA1. Linki oczywiście na dole. Ale głównym takim zadaniem jest zajrzenie na stronę e-naturalne.pl. Zerknijcie tam na produkty, jakie posiada firma i napiszcie mi w komentarzu, jaki produkt bądź półprodukt najbardziej Was zaintrygował i zainteresował i dlaczego. Jedna osoba może napisać tylko jeden komentarz, a nagrody będą wysyłane tylko i wyłącznie na teren Polski.
Chyba wszystko. Mam nadzieję. Życzę miłej zabawy. Oczywiście, jeśli jesteście niepełnoletni, musicie mieć wyrażoną pisemną zgodę rodziców bądź opiekunów. Co jeszcze? Nic, do dzieła! Zerkajcie, patrzcie i dawajcie znać co i jak. Czekam na Wasze komentarze. No i oczywiście czekają na Was nagrody. Genialne nagrody, słuchajcie, bo ja jestem w tych dwóch produktach mega, mega zakochana. Mam nadzieję, że i Wy będziecie zakochani po wykorzystaniu tych produktów. To tyle. Dziękuję serdecznie enaturalne.pl. Dziękuję Wam. Zapraszam Was również na Instagrama, na Facebooka, na Twittera i do innych moich filmików. Ściskam, całuję. Pa!